Siemaneczko, z tej strony Dawcio 8421. Dzisiaj zagramy sobie w The Binding of Isaac Rebirth. I zrobiłem nowy save i jedziemy na Isaacu. No i mamy złoty pokój na start. Zarąbiście. Revenge Fly. Super. Ta mucha jest dobra, no nawet dobra. Jakoś nie zaskakuje mnie aż tak bardzo. No i znowu te kolce. Chodź tu. Nie, nie, lepiej nie chodź tu. A nie będziesz mi tu srać tym kałem. No chyba nie. A jednak i tak tam muszę iść. Ja to wiedziałem. Ta mucha jest fajna, bo ona ich atakuje, to jest super. Nie muszę nic zrobić. Nie, kupę się rozwalę, poczekajcie. Tylko rozwalę kupę. Jak będzie znowu ten sam boss, bo już to nagrywam drugi raz, nie? Za pierwszym razem nie było warunków do wrzucenia tego na YouTube'a, więc nie wrzuciłem. Za drugim razem umarłem, bo był niezajebisty boss. A więc fuck, za dużo mu... No mucho, zabij muchę. Zabij swoje... <laughs> Nie, za dużo ich. Będę tak robić. Jezus, prawie dostałem, bo się musiałem podrapać, nie? No i nareszcie, <laughs> Jezu. Dziękuję, że ich pozabijałaś, mucho. Ja tych głównie nie rozwalam, mi się nie chce nawet. Ja wiem, że mogą mi tam monety wypaść albo serduszka, ale że ja jestem leniwy, no to ja tego nie rozwalam. No kupy, chodźcie tu. Chodź tu. Ja się boję, bo ty robisz takie gwałtowne ruchy, ja się zawsze tego gówna boję i much tak samo. No super. Pięknie, normalnie. Dobra, mam pół serduszka, jest dobrze. Jezus, klawisze mi się zablokowały. O, siema. Trzeba pierwsze co, to trzeba to rozwalić. Dobra, biorę pół serduszka. Oby nie było tego samego bossa, bo zabiję, nie? Zgarek! Mam nadzieję, że tego słychać nie będzie, nie? O, Larry, no Larry to jest easy peasy. No a jednak nie, dobra, nie, cicho, ja się nie odzywam lepiej. Ta mucha go prędzej zabije niż ja, nie? Ja nic zrobić nie muszę. Co to jest? HP up, zarąbiście. Idziemy na następne piętro za chwilę.
Pięknie. Dobrze, pominiemy sobie to, bo mi się nie chce czekać. Ile już jest nagrania? Ale 3 minuty, okej. Nie, oni te spawnery spawnują. Nie, nie spawnuj tego. Bo to więcej pająków robi. Ja nie lubię... <laughs> Nie, nie lubię pająków. Albo wiecie co, najpierw się tego, co to spawnuje, się zajmę tym. Dobra, teraz. Spawnery zesrane. Chodź tu. Ty też chodź tu. Pająku. Dobra, nara. Dobra, chodź tu, pająku. Ja to wiedziałem, nie, że się wdupię w niego. Wiedziałem, super. Dobra, mucho, zajmij się nimi, bo mi się nie chce. Mam dwa klucze, jest dobrze. Zajebiście. Double shot buddy. Zajebiście, jaki... O Jezus. Fajnego przyjaciela mam. Co? Ty mucho. Dobra, serce, chodź. O nie, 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 w dupie, w dupie tu. Nie, wiedziałem, że tu w dupie, nie. Ale było niemożliwe. Chodź tu. Przecież idziemy zaraz do tego pokoju. Jest, tu jest boss room. Tak, ten palący mnie goni, zarąbiście. Dobra, idziemy szybko do boss rooma. Nie ma co tu już robić. Monstro easy. Jeszcze mucha go zacznie. Pięknie, easy. No normalnie serduszko już wdupiłem przy nim. Mucha atakuje. <laughs> Żeby mucha więcej robiła za mnie niż ja sam. O, odblokowałem coś. No, obcasy. Range up. Chodź tu. Serduszko. Chodź. O, idziemy. Nie, trzeci. Co to jest? Aha. Najpierw tego jednego. I teraz jego łajno. Dobra. No dziękuję. Znowu jakąś pałkę mam. W poprzednim nagraniu też miałem pałę jakąś. Ale super. Kolejny kluczyk.
Dobra, ciekawe gdzie jest złoty pokój. Bo ja do tego tylko. No, tu nic nie było. Super pokój, normalnie. Teraz gówna. Ta mucha jest niezawodna, nie? Nie, nie wierzę. Dwa serca mam tylko. Najpierw idziemy tutaj. Nie, to wdupiłem jeszcze bardziej niż mogłem. Mogłem ominąć ten pokój. Zabiję go kiedyś, no. Jeszcze ten. Ale pięknie. Mam trzy serca. Nie pukać mi tam za ścianą, bo was pozabijam normalnie. No pięknie. <laughs> Mucho zabij. <laughs> To jest normalnie jak... Serio. Serio? O Boże. Mam dwie muchy. I przyjaciela jeszcze, nie? Jak ja to w dupie, to normalnie... No chyba nie. O nie, jak ja go nie cierpię. Otwórz tą paszczę. No otwórz, tak. No ale otwórz ten pysk. Trafiłem go. Trafiłem go 3 razy. Chodź tu. Jakie skupienie maksymalne na tej grze mam. Dobra, 3,5 serduszka. Nieźle. No to są te robaki. Nie, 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 nie otwieraj tego pyska. Nie, nie wychodź stamtąd. Dobra, jeszcze jeden został. Gdzie ten boss room? No co ten pokój był, tak? No to idziemy. Tu jest boss room, zarąbiście. No nie, jeszcze w dupie. Dobra. Co? Co to jest? Jeszcze tego nigdy nie miałem. A nie lubię tych skaczących. O, co? W dupie na nim.
Mucho, zabij go! Dobijamy go. Je, umarło mu się. O, super. Evil up! Pięknie. Czarne serce. Idziemy dalej. Dobrze, ominę sobie to, bo ja to już znam na pamięć. 10 minut prawie już nagrywamy, super. To sobie będę, jak pójdę sobie do szkoły, to będę wrzucał sobie przez komórkę ten odcinek. No bo się nie opłaca przez komputer. Znaczy przez komputer też coś tam pójdzie, ale wiecie jak to jest. Nie, nie wierzę! Niebieskie serce, nie umieraj. Tak, mucho, zabij już go. To jest normalnie masakra z tą muchą, to jest za bardzo OP. Dobra, pięknie. Najpierw te łajno, teraz ich. Dobra. Udało się jakoś. Super złoty pokój tu jest. Pięknie. Chodź tu. Evil friend. Zarąbiście, ej. Ej, wiecie czego ja nie szukam? Fuck, sekretnych pokoi nie szukałem. A ja jestem... A, tu nie mam jak wejść, nie? Bo tu był taki fajny kandydat tu był. Dobra, to idziemy do tego dużego pokoju. O nie, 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 nie. Najgorszy pokój jaki mógł być, według mnie. Ja z nimi walczyć nie umiem. To jest zajebisty. Wiedziałem. Ja to wiedziałem. W ogóle, czemu ja mam tak mało monet w tym ranie? To jest kuźwa nie fair. No chodź tu, chodź tu. Nawet 5 monet nie uzbierałem jeszcze. Pięknie. Co to jest? Jak ja tego tak? No, zarąbiście amnezja, nie? Dobrze, idziemy do...
Co mnie bije? Aha, ta mucha, dobra, nieważne. Pięknie, on te spawnery nawet zabił, nie? Lil Chubby. O, staw. Pięknie. Luck up. Poison shot. Ale poison shot lepszy. Już jestem przed bossem. Ej, czekajcie, zaraz wrócę. Dobra, siemaneczko, już wróciłem. Bo mi zaczęło lagować, więc musiałem zresetować nagranie. To jest piękne, jak go to bije. Ja nie lubię tej dużej kupy, to jest gówno, to jest kupa gówna. A on to ma fajne to. Ten laser, <laughs> laser. Za dużo Elevena. No chyba nie. Pięknie. Paraliż. Czekajcie.